Właśnie odwiozłam Maxa do szkoły, wróciłam do domu i pomyślałam sobie, spotkam się z Wami, bo próbowałam odzwierciedlić. Czy Wy wiecie, jaki to jest fajny zestaw?
Oh, I'm getting lost in the commotion and the sound is way too loud. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean, yet too small to fit the crowd. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. No, I'm not a city girl. No.
Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Przychodzę dzisiaj do Was z haulem H i M. Właśnie odwiozłam Maxa do szkoły, wróciłam do domu i pomyślałam sobie, spotkam się z Wami, nagramy haul H i M, mierzymy. Dostałam przesyłkę wczoraj i wiecie co, tym razem tak trochę inaczej te zamówienie składałam, bo próbowałam odzwierciedlić cały strój, całe ubranie modelki. Niektórych rzeczy nie było, nie wiem, jakoś ostatnio w H i M bardzo dużo rzeczy brakuje, czy nawet mam jakieś linki, podrzucam w opisie pod filmem i tych rzeczy już nie ma, tak szybko się wyprzedają, albo teraz oni jakąś, jakoś inaczej, jakąś inną politykę mają, o tak to powiem. Zamawiają mniejszą ilość ubrań, nie wiem, o co chodzi. Ale wiecie co, też tak trochę trudniej było mi wybrać zamówienie z ich strony. Wydaje mi się, że albo zmienili projektanta, albo od kogoś innego teraz te rzeczy biorą. Jak coś, coś jest innego w tych ich rzeczach. Albo do młodszej grupy osób kierują teraz rzeczy. Nie, nie wiem, ale powiem Wam, no trochę mi zajęło wybranie tych ubrań, ale mam i myślę, że bardzo fajne zamówienie przyszło. Wiem, że co do niektórych strojów to nie mogłam całego kompletu zamówić tego, co modelka miała na sobie. Tam chyba płaszcza brakowało, więc trochę inny zamówiłam. Wiem, tam też jest pewna piękna sukienka. Modelka ma ją z takimi kozakami pięknymi założoną. Tych kozaków też nie mogłam znaleźć. No ale zamówiłam. Otwieram pudełko i zobaczcie, co jest w środku. Tutaj już jest ta piękna sukienka. I wiecie co? Zaczniemy od tej sukienki. I oczywiście, jak zawsze, wszystkie linki zostawię Wam do każdej rzeczy w opisie pod filmem. Najpierw wszystko rozpakujemy, a potem wszystko przymierzę Wam. No i to jest właśnie ta pierwsza sukienka. Ojejka, już widzę, że będzie fajny taki lejący materiał. Oczywiście też Wam powiem, jaki rozmiar zamówiłam i jaka cena była. No więc sukienkę zamówiłam w rozmiarze L, cena trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
O, bardzo ładna. Ojej, to są kolory wiosny, kolory lata. Wiecie co, no trochę kosztuje ta sukienka, ale myślę, że to jest taki ciuszek na lata i na każdą porę roku. Długa, jest to maxi dress, ale jest naprawdę przepiękna. Dekolt ma, mam nadzieję, że nie będzie za głęboki. No śliczna. Aha, i zobaczcie, przy mankietach, przy rękawkach ma guziczki. Kolejna rzecz, jest to czapka z daszkiem. Wiecie co, ja mam jedną czy dwie czapki z daszkiem i tak mi się podoba, a jakoś zawsze jak je ubiorę, założę, to jakoś mi się wydaje, że ja nie tak wyglądam. Ale mam czarne, być może po prostu w czarnej się źle czuję. Tym razem zamówiłam beżową, brązowo-beżową, kamelową. Mm. Może będę fajnie wyglądać, zobaczymy. Taka prosta, najprostsza, bez żadnych znaczków, napisów. Bardzo fajna. Czapeczka kosztowała sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, zamówiłam ją w rozmiarze M L. O, tu będzie fajny sweterek. Przemiły w dotyku. Uh! Czekajcie, bo ja z drugiego telefonu tutaj podglądam ceny. Zamówiłam go w rozmiarze M, kosztował siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest dosyć cienki i wiecie co, jest dosyć krótki. Oh. No, myślałam, że będzie odrobinkę dłuższy, ale jest naprawdę przyjemny i fajny dekolt też ma. No. Kolejna rzecz, będą to spodnie, czarne dżinsy, zamówiłam je w rozmiarze szesnaście. Wiecie co, chciałam chyba czternastki, w ogóle to zazwyczaj noszę dwunastki, nieraz dziesięć, ale czternastek nie było i stwierdziłam, spróbuję z szesnastkami. Zobaczymy, ale wiecie, ta rozmiarówka jest naprawdę tak różna, że może się okazać, że będą dobre. dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć kosztowały. One nie są takie całkiem czarne. To jest tak jakby już, wiecie, kilka razy sprany ten jeans, ale to bardzo fajnie wygląda. Odpięte przyszły, nigdy tak nie przychodzą. Dosyć szeroka nogawka. Ale wiecie co? One są miękkie. One są przyjemne w dotyku, naprawdę. Jakoś jestem pozytywnie do nich nastawiona. Mam nadzieję, że rozmiar będzie dobry. No i mamy płaszcz. Właśnie ta modelka miała inny założony, ale ja wybrałam taki. W rozmiarze M go zamówiłam, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć kosztuje. Dosyć ciężki jest.
Ma tutaj dwie kieszenie po boku. Zapinany jest na takie guziko zatrzask. Od środka też ma jeszcze jeden, także na dwa takie. Jest zapięty. Zobaczcie z bliska ten materiał. Jest on dosyć miękki. Nie wiem, czemu aż taki ciężki jest ten płaszcz. Z tyłu rozporek. No ale fajnie wygląda, wiecie? Zobaczymy. I ładny kolor ma. Będzie pasował. Trochę inny odcień, nie? No powiem Wam szczerze, że taki odcień czapki by mi bardziej pasował. Teraz ona mi się bardziej taka z żółtym, z miodowym wydaje. Kolejna para jeansów, tym razem niebieskie. Zamówiłam je w rozmiarze szesnaście też. <laughs> Nie wiem czemu. Nie wiem, chyba naprawdę nie było czternastek. Nigdy bym nie zamawiała szesnastki. I one będą z rozcięciami na kolanach. dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć kosztowały. Strasznie dużo osób narzeka na te rozmiary. No, naprawdę nie wiadomo, co zamawiać, chociaż na stronie H i M jest tyle dobrze, że tam, wiecie, klienci zaznaczają, czy dana rzecz jest zgodna z rozmiarem, czy jest większa, czy jest mniejsza i według tego można też się kierować. No więc spodnie tak wyglądają. Tutaj są te rozcięcia. Aha, modelka na zdjęciu miała takie bez tych nitek, znaczy już takie rozerwane te nitki tutaj na kolanach, ale one z czasem, wiecie, jak będziemy się schylać, pewnie popękają. Ja wolę właśnie taki efekt już popękanych. No i one z tyłu mają też na kieszeni taki detal. Też są miękkie. O, na dwóch kieszeniach mają te obtarcia. Bardzo ładny, błękitny kolor. Kolejna rzecz. O, to będzie coś fajnego. <clears throat> To będą spodnie dresowe z bluzą. Taki komplet zamówiłam. Spodnie siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć w rozmiarze L. Bardzo ładny kolor. No i też ta czapka średnio będzie do nich pasować. Zobaczcie, jest jakaś za ciemna. Tutaj w spodniach to pamiętam, że nie mieli emek, bo zawsze zamawiam emki. Nogawka jest szeroka. Ściągane są sznureczkiem w pasie i kieszenie mają całkiem takie proste nogawki. No i do tego mamy tą górę, bluzę. Ja ją zamówiłam w rozmiarze M, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć kosztowała. Wiecie, jak oni opisują ten kolor? Light Greige. Podejrzewam, że greige jest to <laughs> chyba nowe słowo, połączenie grey i, i beige, greige. <laughs> A miłe też są te rzeczy w dotyku. Taka prosta, najprostsza bluza. Nie ma kieszeni. Kaptur, kaptur też nie ma sznureczków do ściągania. Taka zupełnie na luzie. Aha, tutaj na dole ma coś. O, zobaczcie, jaki słodki detal. Na dole możemy bluzę sobie ściągnąć. Możemy mieć prostą albo, wiecie, ściągniętą na brzuszku. Rękawki mają ściągacz na końcu.
Taka prosta, ale przyjemna bluza. Kolejna rzecz, mamy tutaj sweterek w przepięknym miodowym kolorze. Sweterek zamówiłam w rozmiarze M, kosztuje dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to kolor żółty. Dla mnie to jest bardziej taki miodowy. I widzę, że teraz ta czapka chyba do tego sweterka by już lepiej pasowała. O, jaki fajny! Wiecie co, on coś ma w sobie, ten sweterek. Nie jest aż taki milusi, ale jest tak jakby lekko gumowaty. Nie wiem, dlaczego mam takie wrażenie, bo tu nic z gumy nie ma. Może stretchu dużo ma. Rękawek dosyć prosty. Wiecie co, on ma takie przeźroczyste dziurki. O, zobaczcie. On wiecie, że on jest fajny. Jest dosyć krótki też. No zobaczymy. Ale no, spodobał mi się, szczerze. I ostatnia już rzecz, będą to buty. Buty zamówiłam w moim rozmiarze sześć, kosztowały dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Wiecie co, cieszę się, jak buty zamówię, bo to też różnie z tą rozmiarówką, a ja mam taki typowy rozmiar sześć i jak zamówię, to Wam powiem, czy <clears throat> należy trochę większe, mniejsze zamawiać, czy swój rozmiar. Tak się prezentują. Teraz tak myślę i nie wiem, co o nich myśleć, bo tutaj trochę mi się wydają takie może tandetne, nie wiem, takie od góry jak patrzę, takie tanie, ale z drugiej strony one są naprawdę porządnie wykonane. Ta podeszwa jest taka, jest taka naprawdę mocna, lekkie podwyższenie, dosyć, no nie są ciężkie, ale czuć, że to jest kawałek buta, wiecie, porządne są naprawdę, tylko to mnie tak trochę zniechęciło, ale może mi się tylko tak wydaje. Może jak one, wiecie, się troszeczkę rozchodzą, troszeczkę tutaj się zawsze pogniotą, będzie też inaczej. No ale chyba jestem bardziej na tak na te buty. Tutaj w środku beżowa wkładka. No wiecie co, chyba fajne są. Z tyłu taki detal jeszcze one mają. Jestem tak w stu procentach idealnie wykonane. Zobaczcie, to jest takie, takie tanie. Ale to też wydaje mi się, że zależy od pary, jaka przyjdzie. Jaka akurat, wiecie, tam spod ręki komuś wyszła z maszyny. W ogóle to bardzo, bardzo, bardzo fajny kształt, fason tych butów, naprawdę. Jestem ciekawa, czy rozmiar będzie dobry i najważniejsze, jak się będzie chodzić, czy nie zsuwają się z pięty. No dobra, to już jest wszystko. Teraz sobie przymierzymy każdą rzecz i właśnie chcę stworzyć takie zestawy, tak jak modelka ma na sobie i obok zdjęcia Wam wstawię, żebyście mogli sobie porównać. Także rozpoczynamy, mierzymy. Czy Wy wiecie, jaki to jest fajny zestaw? I jeszcze muszę Wam powiedzieć, że te spodnie są w sumie na mnie dobre. Zobaczcie, jak to wszystko razem wygląda. Mam sweterek, mam spodnie i mam buty.
Spodnie są trochę długie, ale z tymi butami idealnie pasują. <laughs> Co za pozycja! Powiem Wam, że buty pasują idealnie, są niesamowicie wygodne, bardzo Wam polecam. Spodnie, no właśnie tak śmiesznie. Ja ostatnio mierzyłam w sklepie spodnie dziesiątki, były na mnie dobre, te są szesnastki. I no może odrobinkę luźne są, czyli czternastka by była idealna, ale szesnastka też może być. Paska mi chyba brakuje. Sweterek też bardzo fajny. Wiecie co, dobrze się czuję w tych rzeczach, naprawdę. Bardzo dobrze. No podoba mi się naprawdę ten zestaw. Bardzo, bardzo Wam polecam. Super jest. Założyłam teraz ten zestaw, y, dresy i bluzę i idealnie na mnie pasuje. I wiecie co? To jest rewelacyjne. Teraz się zacznie sezon wakacyjny, w sensie zacznie być cieplej, zaczniemy latać na wakacje czy wyjeżdżać i to jest idealne ubranie na podróż do samolotu, do samochodu, wygodne. No sami zobaczcie. Spodnie mają bardzo fajną długość. Ja przypomnę, mam sto sześćdziesiąt cztery centymetry wzrostu i na mnie są naprawdę super. Kieszenie. Tutaj zostawiłam taką, wiecie, rozciągniętą tą bluzę, ale zaraz ją zwiążę i zobaczymy, jak będzie wyglądać. Naprawdę się zachwyciłam tym dresem. Okej, tak to wygląda. Też bardzo fajnie. W ogóle zobaczcie, jaki wysoki stan mają te spodnie. Tutaj są sznureczki od spodni, tutaj od bluzy. No naprawdę świetnie. Bardzo, ale to bardzo Wam polecam. Naprawdę, ja od razu właśnie z podróżami skojarzyłam go. Albo taki weekendowy strój, sobotni. Super. Kolejne bardzo fajne rzeczy. Zobaczcie, jak fajnie ten płaszcz wygląda. No więc założyłam sweterek, płaszcz, spodnie i buty. Już się rozpinam. A może jeszcze obrócę się Wam w zapiętym płaszczu. Co myślicie? Teraz go rozepnę. Tada! Powiem Wam, te spodnie to jest ten sam rozmiar co te niebieskie, a są ciaśniejsze, są krótsze. Myślę, że idealny rozmiar na mnie.
Sweterkiem to już od początku się zachwycam, ale jeszcze teraz do tego przymierzę czapkę. I tak wygląda w czapeczce. Myślę, że muszę te czarne wymienić na taki kolor. Dużo lepiej się czuję. I wiecie co? Ona ma fajny daszek. Ona ma większy daszek i tu jest chyba wyższa od tych, co ja mam. Naprawdę ma bardzo ładny kształt ta czapka. Tak wyglądam w całości. A teraz pokażę Wam się bez płaszcza. Tadam! Tak wygląda sweterek. Powiem Wam, że fajnie te prześwity wyglądają. I jest on ciepły. Naprawdę jest ciepły. I wręcz jak chodzę i taki mam przewiew przez te dziurki, to wręcz przyjemne to jest naprawdę. Boska sukienka. No powiem Wam, <clears throat> jak się schylacie, to na dekolt trzeba uważać. Ale sukienka jest przepiękna. Zobaczcie. Założyłam ją z moimi mocnymi butami, bo taki styl lubię. I wiecie co? Ona ma tutaj e, taki sznureczek do ściągania. Możemy sobie ten przód bardziej ściągnąć i ona wtedy tu z przodu krótsza się robi. Przepięknie się układa. Czekajcie, może Was obniżę. O! Widzicie? I to też bardzo fajnie do szpileczek będzie wyglądało. Tutaj ma w pasie gumeczkę. Bardzo wygodna. Materiał, myślę, jest taki, że nie będzie się gniótł i za dużo tutaj prasować też nie trzeba będzie. Bo wiecie, nawet jak będzie gdzieś jakieś zagniecenie, to przez te wzory nie będzie tego widać. Naprawdę jest śliczna. Super. I to już były wszystkie rzeczy w dzisiejszym filmie. Dajcie znać, jak zawsze, która z rzeczy najbardziej, a która najmniej Wam się podobała. Będę czekała na Wasze komentarze. Dajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, będzie mi bardzo miło. Zostawcie mi serduszko w komentarzu i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, kochani buziaki, trzymajcie się, dziękuję, że byliście.
Oh, I'm getting lost in the commotion, and the sound is way too loud. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean, yet too small to fit the crowd. 'Cause I